Jeśli masz z kimś konwersację i wiesz na przykład, że ta osoba na przykład jest w błędzie i totalnie ta osoba się myli, nie przerywaj tej osobie i na przykład nie mów, że ona nie ma racji, ponieważ gdy to zrobisz, to bardzo często ta osoba i tak jakby w to nie uwierzy, ta osoba dalej będzie mówiła, że nie, ona ma jakby rację i to wiadomo, nieważne co, jakie dowody pokażesz, ta osoba często może być dalej uparta i po prostu walczyć jakby o swoje, mimo że na przykład już wie, że nie ma po prostu racji, to i tak będzie walczyła o swoje, ale dodatkowo po prostu to jest niemiłe, żeby komuś przerywać i na przykład poprawiać tą osobę, więc serio pamiętaj, że właśnie jeśli ktoś nie chce na przykład zmienić swojego zdania, jeśli ktoś na przykład jakiejś nie chce rady, to po prostu jej nie dawaj, ale na przykład gdy ktoś cię poprosi, no to oczywiście dawaj, oczywiście się dziel jakby tą wiedzą, czy po prostu nawet daj swoją opinię, jeśli jesteś tak mniej więcej przekonany, bo wiadomo, często też jak na przykład nie masz na jakiś temat opinii, lepiej jest powiedzieć nie mam zdania, niż na przykład właśnie coś wymyśleć i potem ta osoba będzie miała obraz ciebie, który na przykład powiedział to, co na przykład mogło być niezgodne albo w ogóle jakieś dziwne, więc naprawdę czasem lepiej powiedzieć, że nie masz opinii, niż po prostu dzielić się opinią, która jest na przykład bezwartościowa. I również pamiętaj, aby nie pouczać kogoś, gdy ktoś tego nie chce, ponieważ nawet pewnie w twoim życiu zdarzyło ci się wiele razy, że na przykład coś mówiłeś, nagle ktoś ci przerwał, potem cię to wybiło z wątku i potem na przykład właśnie nie wiedziałeś, dlaczego ta osoba ci przerwała i potem właśnie sobie myślałeś, że ta osoba była bardzo niemiła, bo ci przerwała, dodatkowo zgubiłeś wątek i potem jakby to wszystko, można powiedzieć, że się pomieszało, więc również ty jakby tak nie rób i po prostu staraj się właśnie być empatyczny i pamiętaj właśnie, aby nie przerywać, pamiętaj, że jak nie masz zdania, to lepiej po prostu się nie udzielać, powiedzieć, że nie masz zdania i to będzie lepsze niż mówienie czegoś, co na przykład wiesz, że może być w ogóle nieprawdziwe, więc naprawdę staraj się tak robić i stosuj to w każdej swojej przyszłej konwersacji. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.